Witam, z tej strony Kazioslaw, to jest kolejny odcinek z gry Transport Fever 2. Powiem szczerze, od razu mi do głowy przyszło, po skończeniu poprzedniego odcinka, od razu mi przyszło do głowy, że nie ogarniam kompletnie, co tu się dzieje, jeżeli chodzi o tory. I stwierdziłem, że zrobię wielkie przemeblowanie, przebudowanie torowiska, łącznie z dodaniem kilku zajezdni kolejowych. Też zmieniłem troszkę mody, muszę jeszcze jedną rzecz dodać. Jedną rzecz usunąć, jedną rzecz dodać. Tutaj usunąć mod, który wprowadza modularne, w pełni modularne stacje pasażerskie. Mam na myśli, przynajmniej tak to widziałem, że każda rzecz osobno była dodawana na przyciąganiu, czyli przykładowo macie tutaj ławki, macie światło, to każda rzecz była osobno przyciągana. <laughs> Trochę problematyczne jest to, że tutaj Głuszyca, raczej te tutaj tabliczka jest zablokowana, znaczy przez dziwnie zrobiona. Zegar, co prawda on jest też na, wiecie, on jest też, ten zegar jest też na słupie, ale przynajmniej to wygląda jakoś ładniej, że ten słup jest jakby, że tego słupu nie ma, tylko że jest oparte o tą ściankę, o te bloczki. Dobra. Na pewno muszę zrobić przemeblowanie. Zaczniemy całe przemeblowanie od zrobienia drogi wyjazdowej z Głuszycy, wyjazdowo-wjazdowej, czyli zrobimy... Mamy tutaj trasę. Tak się zastanawiam, czy mamy tutaj trasę na zewnątrz. Poza miasto. Mamy tylko do Iwonicza drogę. Do innych miast mamy jakąś trasę. Tutaj nie mamy trasy, mamy tutaj tylko... Nie, no do Iwonicza mamy tylko drogę i można powiedzieć do Kołaczyc, ale Kołaczyce... Kołaczyce to jest wylotówka tutaj. Zobaczę w sumie, czy jest... Kurde, która to była zakładka teraz? Nie warstwa ograniczeń prędkości, warstwa ruchu ulicznego. Nie. Warstwa miejsc docelowych, tak. Tutaj mamy do Iwonicza bezpośrednio, dlatego mało osób jeździ samochodem do Iwonicza. Tutaj mamy Kołaczyce, też mała ilość osób jeździ. Przepraszam, Wieleń, nie Kołaczyce. W sumie Wieleń i Kołaczyce, ale to przez Wieleń jedzie do Kołaczyc.
To zrobimy tak. Nie będę robił tutaj drogi dużej pod względem dwukierunkowym, tylko zrobimy po prostu drogę dużą jednokierunkową. Znaczy wróć, nie będę tutaj robił drogi dużej pod względem jednokierunkowym, tylko zrobimy dużą pod względem dwukierunkowym. Tutaj mamy kolizję, dlatego że moja siedziba główna jest postawiona w tym miejscu. Musimy ją przenieść, niestety. Albo stety w inne miejsce. Okej. Dobra, połóżmy tutaj. Teraz droga tu. Okej, wgrałem mod na zwiększoną ilość mieszkańców. Nie wiem jak, znaczy wiem, jak on się nazywa, zaraz wam pokażę. Jak widzicie, wróciło okienko z Common API, co jest plusem. Już wam pokazuję, o jaki mod mi chodzi. Mod settings. Tutaj łatwo wgrałem mod Population Factor. Mody, które dograłem, nie wiem, czy Advanced Vehicle Selection było, wgrałem Parallel Tracks, czyli to, AutoSeek, Easy Highway, który dopiero będzie później, Eurofirma, czyli tak naprawdę wagony pociągowe dla Eurofirma Base Set, czyli wagon pociągowy, na który nakładany jest skin PKP Intercity, Deutsche Bahn i czeskich, chyba to są czeskie, nie jestem pewien, i czeskich kolei. Extended Overpass Add-on, czyli przejścia naziemne z możliwością postawienia ich osobno, czyli postawienie po prostu na drodze. More Railroad Crossing, a to są przejazdy kolejowe, większą na ilość. Właśnie Motras to jest ta modyfikacja, która pozwala na zrobienie modularnych w pełni nie pociągów, tylko w pełni stacji kolejowych. Natural Grow, Town Grow, czyli naturalne rośnięcie miast, czyli żeby rosnęły bardziej w naturalny sposób miasta, czyli powiększały swoją wielkość. PKP N 57 Trains i Trains to są pełne zestawy, to jest pełen zestaw, jak macie Flirta, to jest coś w tym stylu. PKP EP09 to jest lokomotywa, ST Nie pamiętam, co to było. Population Factor to jest właśnie ten mod, który zwiększa liczbę pasażerów. Przepraszam, zwiększa liczbę mieszkańców miasta. Możecie ustawić o ile chcecie, razy ile. Ja tu mam ustawione razy 1, jeszcze się nie przeładowało. Albo się przeładuje, albo się nie przeładuje. Było razy 2, zmieniłem na razy 1. Road Toolbox to jest mod, który pozwala nam na polepszenie trochę drogi, danie możliwości zrobienia drogi dwukierunkowej bez tego Easy Highway, bo Easy Highway to jest mod, który wprowadza wam ustawienie po prostu dwukierunkowej drogi, jednokierunkowej drogi, takiej autostrady, już żeby tylko dołączyć do niej resztę. Vanilla Tram Variants i UK to jest kolejna modularna stacja. Vanilla Tram Variants to jest warianty tramwajów. Compact Tunnel Entry to jest, że możecie robić przejazdy pod drogą z ładnym, już z takim fajnym wejściem. Chociaż możecie normalnie też. Enhanced Train Station Cargo Capacity, czyli zwiększenie capacity na Train Station. Grander Station, czyli trochę polepszono jakościowo stację, jak widzicie, mamy dużo zieleni. Też śmiesznie wygląda to, jak jest to nie włączone, jak jest niezrobiona ta stacja, czyli nie jest przerobiona z powrotem na ten mod, jak jest postawiona wcześniej, to wtedy te zegary wystają tak śmiesznie. Oil Cargo Platform to jest mod, który dodaje nam platformę i dodałem Stadler Flirt 3 i DB Regio Stadler Flirt 3, czyli zwykły Flirt 3 i skin do Flirta 3, albo dodałem dwa razy to samo, bo jest możliwość, że po prostu ten Stadler DB Regio nie wymaga tej poprzedniej wersji, tej poprzedniej rzeczy i dodałem niepotrzebnie drugi raz to samo. Dobra. Tutaj zróbmy drogę wiejską. Niepotrzebna jest taka duża, ale zróbmy, bo potem się przyda w razie czego, jak będziemy przerabiać. Szczerze mówiąc, jak będziemy przerabiać na 90% się może przydać, bo pasażerowie mogą w tym okresie, w momencie, gdy przestanie być, to nie będę robił, kurde, co ja robię? W momencie, gdy przestanie być opłacalne, znaczy gdy przestanę mieć włączoną rzecz związaną z, po prostu przejazd nie będzie robiony, o właśnie to jest mod, dlatego jest modularna rzecz i jak widzicie, troszkę inaczej te stacje wyglądają. Dobra. Wracając do tematu, w momencie, gdy nie będzie możliwości przejazdu, widzę, się światło zrobiło. Okej, w momencie, gdy nie będzie przejazdu za pomocą kolei, to oczywiście będą pasażerowie jeździć za pomocą Jeszcze? Tak, jeszcze. Jeszcze za blisko. Chyba że to jest jeszcze nie to. Dobra. To będą w tym momencie jeździć już za pomocą kolei, za pomocą drogi, więc trzeba mieć to na względzie. Okej. Tutaj kolejny sygnalizacja kolejna będzie do przerobienia. Oczywiście sygnalizacja to jest starego typu, już mamy nową sygnalizację elektryczną. Jeszcze nie mamy, albo nie dodałem, albo nie mam w ogóle wersji tej ładniejszej sygnalizacji, bo nie podoba mi się ta sygnalizacja, która jest oryginalnie w grze, jeżeli chodzi o sygnalizację zewnętrzną, elektroniczną, zewnętrzną, o sygnalizację elektroniczną jest według mnie trochę brzydka. What the hell, co tu się od ja nie pawniło, że tak to brzydko nazwę. Tak. Usunę i usunę, bo nie wiem, co tu się stało. Albo wiem. Autosygnalizacja, ok. Czyli to jest chyba to, że autosygnalizacja jest inaczej teraz zrobiona, ten mod. Możliwe, że on odpowiada za dodanie tej sygnalizacji. Jeden kierunek, tak, tak, dodatkowej. Tutaj dokończymy już tą trasę ręcznie. Tak, i teraz tak. Ulice, miasto, bardzo duża ulica, tylko zacznijmy od tego momentu. A nie, przesunięcie, ok. I tutaj Lesko, czyli trochę to, wiecie, trochę to koszty są. Dobrze. To potem jeszcze przerobimy całość, bo trzeba będzie zrobić nowe drogi, nowe typy drogi, bo tutaj ta droga nie może być w ten sposób zrobiona. Potrzebujemy autostrad pomiędzy miastami, dlatego tak mówię, usuwam, usuwam i dodaję na nowo. Tutaj muszę zrobić transport na nowo, całkowicie miejski. Na nowo musimy zrobić transport żelaza i węgla. Mam pomysł na to i sprawdziłem, czy można to tak zrobić. Oczywiście można, da się. Chodzi o to, że chcę zrobić jedną wielką dla żelaza i węgla. Dla żelaza i węgla, żeby zwiększyć jakby tworzenie, znaczy żeby zwiększyć dostarczanie towarów Do miasta, usprawnić to. Chcę zrobić, tylko muszę zobaczyć, ile fabryk towarów jest raz. Do miasta i Głuszyca, bo chcę rozwinąć to miasto i też chcę rozwinąć inne miasta, a nie chcę robić od każdej fabryki towarów osobnego zejścia, mam na myśli. <clears throat> To mam w głowie pomysł taki, żeby zrobić jedną wielką stację przeładunkową dla dostarczania węgla i stali, znaczy węgla, żelaza i stali, czyli stali już odjazdowej do fabryki towarów. Później drugą przy najbliższej fabryce towarów zrobić przeładunkową właśnie stal dostarczona będzie do, znaczy taką nie przeładunkową, że twórca, tylko będzie dodatkowa stacja, która będzie przewoziła stal na stację, ze stacji do fabryk towarów, fabryk towarów towary do stacji i ze stacji już później na główne miasta. Może to być głupie, może to nie wyjść kompletnie, ale mam pomysł po prostu stawienie tutaj trzech takich dużych stacji, dużego zaplecza przeładunkowego. Oczywiście z możliwością zrobienia tego w mniejszej skali, czyli przykładowo bierzemy stację, trochę opowiadam, ale to później będzie usprawnienie. Bierzemy stację przeładunkową, weźmiemy auto torów 8, mamy torów 8, chociaż powinno być więcej, chyba jest trochę więcej możliwość. Zrobimy tak, 440 da nam po 200 na każdy bok. Usuwamy środkowe torowisko w każdym. Mamy stację i usuwamy na każdym środkowe torowisko. Robimy tak, żeby było na lewo i na prawo od środka ilość parzysta. Ilość taka sama, czyli nie robimy parzystej liczby długości, tylko zrobimy właśnie o jeden więcej, czyli nieparzystą liczbę długości. Wtedy usuwamy środkowe torowisko, które ma 40 metrów i robimy połączenie tych torowisk, robimy ręcznie, wtedy jest dwa razy więcej, wtedy jest dwa razy więcej peronów. Jak mamy, powiedzmy, pokażę wam to, chyba nawet wiecie jak to, o co chodzi, ale wyjaśnię wam to tutaj. Macie cztery perony, usuwając środkowy tor, zmniejszamy możliwość długości pociągów, ale zwiększamy ilość peronów. Mamy 4 perony, będzie 8. Gdy jest 8 peronów, jest 16. Gdy jest 16 peronów, no jest 32 perony. I tak w kółko i tak w koło Macieju. Można to też zrobić troszkę inaczej, bo można zrobić na przykład bardzo długą stację I każdy odcinek po 120 metrów, czyli 3, 6, 9 i wtedy powinno być peronów razy 3. Jakby były 4 takie odcinki, chociaż nie wiem, jaka jest możliwość, maksymalna możliwość długości stacji, jeżeli chodzi o ciąg peronów, bo maksymalnie jest chyba 8 peronów albo troszkę więcej, ale generalnie nie jest to takie nieskończone, no to wtedy jest zwiększane jeszcze bardziej. Okej. Śmiesznie się tu pobudowali, mamy teraz, powiem szczerze, zwiększoną mocno jakość powietrza, jeżeli chodzi o warstwę emisji. Bardzo dużą warstwę emisji mamy w wielu miejscach, więc mamy to na bardzo słabym poziomie, 40% z całości jest usuwane. Dworzec, okrężną kolej już zrobiłem, jakby zwiększyłem. Muszę przerobić, czekajcie, muszę przerobić później torowisko już będę, jak będę przerabiał, to już będę elektryczny skład tam, gdzie chcę mieć elektryczne, a tam, gdzie chcę mieć pasażerskie zwykłe, tam będę kładł, znaczy spalinowe albo stare lokomotywy, to będę kładł lokomotywy. PKP Cargo i dodano w jakimś ostatnim patchu, chyba w tym najnowszym patchu, bo dawno nie grałem wcześniej, że dodano, nie zmieniałem też z pociągu wcześniej, dodano możliwość, znaczy dodano ikonkę, czy pociąg będzie nawracał, czy nie będzie nawracał, czyli czy jest to pociąg dwukierunkowy, czy jest to pociąg jednokierunkowy z obracaniem się. Jest to plus. Dobra. Dajcie mi chwilę. Dla was to będzie oczywiście sekunda, dla mnie to będzie chwila. Dajcie mi chwilę. Ja sobie w głowie rozplanuję to wszystko i zaczniemy budować, usuwać linię pasażerską w Głuszycy, przestawiając troszkę i zmniejszymy i potem będziemy przerabiać Głuszycę inaczej. Tutaj zrobimy też troszkę inaczej, bo zrobimy wtedy pasażerski osobno, znaczy osobno nie zrobimy pasażerskiego i tego, tylko zrobimy jakby na środku pasażerskiego, możliwe, że będzie towarowy. Dobra, nieważne. Widzimy się, dla was sekunda, dla mnie kilka minut. Dobra, jednak rozplanuję to troszkę inaczej niż myślałem w głowie. Zrobimy to troszkę inaczej, zrobimy to w sposób taki, jaki mamy zrobiony. ZTM Głuszyca na razie zróbmy tak, Głuszycę przeróbmy, usuńmy wszystko prócz dworca kolejowego, bo to zostanie. I będziemy robić na bieżąco. Nie będziemy planować stacji Bo to nie ma sensu, później znowu poprawiam, znowu przerabiam. A tak to mogę zrobić. Sprzedajmy wybrane pojazdy i tak te pojazdy wymieniłem, i tak te pojazdy będę chciał wymienić. Pozbądźmy się na razie obciążeń. Usuńmy wszystkie stacje, jakie są pasażerskie, znaczy stacje, przystanki autobusowe, jakie są pasażerskie w tym momencie. Tak, i zrobimy jednak tutaj też zrobimy poszerzoną drogę. No tu już nie można. Okej. Dobra. Sobie zrobimy nietypowo, bo zrobimy sobie tak. To będzie ostatni przystanek, więc tutaj sobie ustawię go. Tak, jak był, ale zrobimy jako ostatni. To nie jest, jakby nic tutaj nie ma, bo chodzi o to, że pojedzie tak i pojedzie tak, żeby jechać bezpośrednio na resztę terenu. Odwrotnie. Odwrotnie. Dobrze zrobiłem, ale miało być odwrotnie. Czyli dobrze myślałem, że ten przystanek musi być. Bo chodzi o to, żeby ten przystanek właśnie było... Nie nawracał ten autobus, tylko jechał bezpośrednio prosto w drodze. Teraz tak. Przystanek pasażerski pierwszy. Przystanek pasażerski drugi. To są dla firm. Tu. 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 I pojedzie do stacji. Wiem, że miałem zrobić inaczej, ale znowu zrobiłem źle. Pierwszy, drugi. Teraz tak. Tu, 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 tu. Jedzie lotnisko.
Zróbmy tak, zamiast kosmonautów, tutaj zrobimy kosmonautów. Tutaj. I zrobimy Maliszewską 2. Jest wszystko w porządku. Tak, Głuszyca. I zmienimy kolorystykę na starcie. No jest ok. Dobra. Teraz tak, zajezdnia, gdzie jesteś? 22 minuty, jakby to jest dopiero start, początek. Gdzie jest zajezdnia z Głuszycy? Chyba nie mamy tutaj w mieście jej. Jak widać nie mamy w mieście, tylko mamy ją poza miastem. A, dobra, bo się pousuwały chyba. Posuwały się stare, ja się dziwię, czemu nie ma tych ciężarówek starych. Tak, tak. Zmianę nazwy zostawię sobie na później. Zrobione. Teraz trzeba usunąć przystanki z towarowych, do dostarczania towarów do miasta. Tutaj. I zróbmy, niech będzie na ulicy tutaj. I to jest tak. Kamień, ruda, stal, towary. Towary mamy dostarczane. Tak, tylko że zrobimy ulicę, żeby jeździł nie przez autostradę, właśnie boczną drogą. Wymiana. Tak. Nawracając może sobie przez na autostradę, przez główną ulicę jechał, tylko właśnie boczną. Nawracając może sobie jechać główną. Wracając, towary to jest tak i kolejnym był plastik, nie, materiał budowlany. Materiał budowlany 2, 2, 3. Niepotrzebne teraz. Okej.
Tu zrobimy wyjazd tędy. Też tak trochę niepotrzebnie, ale zostawmy. To zrobione. Tutaj jest Jasińskiego, tutaj zróbmy wyładunek towary. Wyładunek towary. A tu zróbmy wyładunek materiału, mat budowlane. Wyładunek mat bud. Przepraszam za psa, zaraz jestem. Dobra, już jestem. Myślę, czy wszystko przerobiłem wszystko. Najgorsze będzie przerabianie Głuszyca stacja. Na pewno usunięcie tej drogi będzie potrzebne. Potrzebny jest koszt, ale to chyba z racji jakiegoś... Znaczy jest tutaj koszt, ale to z racji jakiejś zbędnej rzeczy. Też trzeba będzie przerobić system przesyłania ropy naftowej. Zrobię jakby dwa perony. Też to co słyszycie teraz po odpaleniu stacji, to jest jingle stacji kolejowej PKP, ale to jest dodany mod, <laughs> tylko to jest taki jingle. To jest troszkę śmieszne w momencie, gdy naciskacie na stację towarową. Dobra. Lotnisko też muszę przerobić troszkę. Trzeba pomyśleć nad tym lotniskiem. Może zrobię taką właśnie drogę też za lotniskiem, miasto, żeby się rozwijało. Dobra. Stację stacją. Rozwiniemy się bardziej. Mówię, teraz kolejną rzeczą, którą będę chciał zrobić, to usunięcie wszystkiego, co jest możliwe z stacji, torów, na nowo całej linii zrobienie. Na razie zacznę robić się, pomiędzy odcinkami zrobię część miast, zostawię te, które mają podwójne stacje, zostawię, a część miast, a resztę miast zrobię ręcznie samemu. Więc tak, jak widzicie, pomyliłem się w obliczeniach stacji, dlatego też stację chcę robić nie dodając stacji, tylko właśnie prowadząc tory. Bo potem mylę się i nie ogarniam. A tak to torowiska mogę powiększyć o ilość większą niż 2. Zwiększyć ilość torowisk, wtedy tylko na przykład na stację będzie zjazd, a reszta już będzie przejazd przez stację, czy na stację jak będzie potrzebna, a reszta będzie jeździć po prostu kolejnym torowiskiem. Dobra, tak więc widzimy się w kolejnym odcinku już z przerobionymi przynajmniej 3 miastami dodatkowymi, jeżeli chodzi o pasażerskie.
I potem usunięcie wszystkiego, co jest możliwe, jeżeli chodzi o tory, to sobie już przerobimy na kolejnym odcinku, tak więc trzymajcie się, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie o skomentowaniu tego odcinka oraz subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie też o poleceniu tego kanału swoim znajomym. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa.